Jurajska Kapela Folklorystyczna Gmina Zielonki. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Na akordeonie Jan Regulski. Na kontrabasie Bogdan Pałetko. Na trąbce Andrzej Nurek. Na skrzypcach Marian Wieczorek. I na klarnecie Stefan Dyrdaś. Jurajska Kapela, Kapela Folklorystyczna. Brawo dla nich. Po oklaskach wnioskujemy, że podobało się, prawda? Dobre odczucie, prawidłowe. A chcą Państwo, żeby jeszcze wystąpili? To wystąpią dla Państwa, ale to za kilka chwil dopiero. Może być? To skoro może być, to teraz zaproszę na scenę zespół, który również miał tak zwane standing ovation od Państwa. Mowa oczywiście o Bodzanowiankach. Zespół, który przyjechał, nie trudno się domyślić, z Bodzanowa. Można to wy- wykombinować, prawda? Taka dedukcja. Bodzanowianki, Bodzanów. Wszystko się zgadza. Dzisiaj Bodzanowianki zagrają dla nas po raz drugi. Dla nich to już będzie ostatni występ, natomiast dla nas oczywiście, że nie. Bo miały zaplanowane dwa występy. Logika, prawda? Wszystko się zgadza. Jasne i klarowne. Drodzy Państwo, Bodzanowianki wystąpią już dzisiaj drugi raz, czyli ostatni, natomiast my bawimy się do zaawansowanych godzin popołudniowo-wieczornych. Po dziewiętnastej skończymy. Po wieczorynce. Może być? Może być! A będą Państwo tańczyć? A będą Państwo klaskać? Na pewno? To w takim razie teraz ręce do góry, klaszczemy, bawimy się i Bodzanowianki zapraszam na scenę! Drodzy Państwo, zespół powstał w dwa tysiące jedenastym roku. Jego kierownikiem, założycielem jest Danuta Jaskuła, Barbara Szerong oraz ten tutaj przygrywający na akordeonie Bogdan Grabowski. Brawa dla nich już teraz. Na perkusji, bo bez perkusji nie ma dobrej imprezy, Waldemar Grabowski. Wobec tego startujemy. Tak? Czy nie tak? To w takim razie owacje. Standing ovation, drodzy Państwo. Bodzanowianki!